Zmiany są przerażające. Moje ciało się zmienia, a ja się boję, że ludzie będą mnie oceniać. Przytyłam, bałam się tego, boję się czuć z tym źle, boję się, że czuję się z tym dobrze, boję się, że jestem niewystarczająco dobra, boję się, że za mało od siebie wymagam, boję się, że nie osiągnę tego, co chcę, boję się, że osiągnę to, co chcę, boję się, że na to nie zasługuję. Dlaczego wszyscy radzą sobie lepiej niż ja? Bycie dziewczyną jest dziwne. Musisz się uśmiechać, ale nie za dużo. Wyglądać onieśmielająco, ale ze smakiem. Mieć kobiecą sylwetkę, być szczupłą, ale z krągłościami. Oczywiście tylko w określonych miejscach. Nie jeść za dużo, to nie jest eleganckie. Ale jeść, bo same kości nie są estetyczne. W ogóle najlepiej się nie odzywać za bardzo, bo jesteś prawdopodobnie przewrażliwiona i nie myślisz racjonalnie. Znoś obleśne komentarze na ulicy, bo taki już twój los. Złącz nogi jak siedzisz, wyglądasz jak chłopak. I nie śmiej się tak głośno. Co inni sobie pomyślą? Dbaj o siebie, ćwicz, jedz zdrowo, ogarniaj swoje życie, ale nie bądź taka skupiona tylko na sobie. Zero empatii. Musisz w końcu postawić innym granice. Masz za słaby charakter. Ludzie będą cię wiecznie wykorzystywać. W ogóle jesteś zbyt ułożona. Przydałaby ci się nutka szaleństwa. Nie przeginaj z tym szaleństwem. Stań się w końcu odpowiedzialna. Życie to nie zabawa. Nie przeklinaj. Wyrzuć te za duże ubrania. Musisz wyglądać trochę bardziej kobieco, bo nigdy nikt cię nie zechce. Ale nigdy zbyt wyzywająco. Co ty, nie szanujesz siebie? Sama się prosisz, prowokujesz.
Czuję, że potrzebuję przerwy od swojej własnej głowy.
Bądź dla wszystkich miła. Znoś wszystko cierpliwie, ale pamiętaj, żeby nie robić z siebie ofiary. Nikt nie chce mieć do czynienia z osobami, które ciągle się nad sobą użalają. Znaj swoją wartość, bądź pewna siebie, ale bez przesady. Bądź w tym wszystkim skromna. Pracowitość to bardzo pożądana cecha. Odnoś sukcesy, ale poświęć się w największym stopniu innym ludziom. Musisz mieć dobre oceny, ale nie bądź kujonką. Jesteś młoda, żyj swoim życiem. To wszystko nie jest takie trudne. Po prostu się trochę postaraj.
Nie mówię, że bycie mężczyzną jest łatwiejsze. W ich przypadku nie ma zazwyczaj takiego parcia na wygląd, ale za to jest mniejsze przyzwolenie na odczuwanie emocji, płacz. Nie wiem, czy da się zmienić świat, to jest trochę utopijna wizja, ale każdy może zacząć od siebie, zmieniać to, jak traktuje siebie, próbować dbać o siebie, stać się lepszym światem dla siebie. Żyjemy w czasach nierealistycznych standardów piękna i niewłaściwego postrzegania produktywności. Nie jest to zaskoczeniem. W internecie widzimy same pozytywne aspekty życia innych ludzi lub nawet zedytowane, podkoloryzowane zdjęcia. Internet ma to do siebie, że nawet z pozytywnych trendów, jakim mógłby być zdrowy styl życia, robi coś szkodliwego, coś, na czym dałoby się zarobić. Widząc tak nierealistyczne, ale ładne sylwetki, życia, relacje, podróże, podświadomie się porównujesz. Zaczynasz myśleć, że z twoim nieestetycznym życiem jest coś bardzo nie tak.
Byłam dzisiaj na siłowni pierwszy raz od 9 miesięcy. Znajomi mnie wyciągnęli. Kupiłam karnet na miesiąc i zobaczymy. Podejście numer 2, ale tym razem idę z trochę innym nastawieniem. Chcę po prostu ruszać swoje ciało, chcę rozwijać jego potencjał, dobrze się czuć, czuć się silna i zdrowa. Nie chcę robić tego, żeby wyglądać w określony sposób. Było fajnie. Myślę, że jutro nie będę potrafiła chodzić. Ale opłacało się.
Kultura diety jest realna. Sałatki uznajemy za coś zdrowego, a burgera nie, co nie musi być w każdym przypadku prawdą. Osobę szczupłą uznajemy za zdrową, a nawet nie otyłą, co po prostu większą osobę uznajemy za niezdrową. Mało tego, na takim podświadomym poziomie pozytywne cechy przypisujemy osobom szczuplejszym, a negatywne tym bardziej przy kości. W żartach słyszymy he he he, nie jedz tyle, będziesz gruba, mając na przykład 5 lat. W sieci miliony sposobów na to, jak schudnąć, co tak naprawdę jest jedną wielką dezinformacją, ale zwalanie całej odpowiedzialności na kulturę diety też nie ma za dużo sensu. Czy kultura diety groziła ci bronią, żebyś nie jadła? Możemy stawać się coraz bardziej świadomi jako społeczeństwo, ale triggery nigdy nie znikną. Nie da się ich też zawsze unikać, chyba że postanowicie nie mieć kontaktu ze światem, co też prawdopodobnie nie byłoby pozytywnym zakończeniem. Po prostu chodzi o to, żeby nauczyć się funkcjonować w świecie pełnym triggerów i brać odpowiedzialność za swoje własne decyzje, mając na celu swoje dobro.
Ciasto o smaku matchy z białą czekoladą. Pyszne. Ogólnie nie lubię białej czekolady. Moim zdaniem to trochę smakuje jak cukier z mlekiem w stałej formie, ale tu idealnie pasuje. Jeszcze chciałabym zrobić takie ciastka. Właśnie ciastka o smaku matchy z białą czekoladą. Jeśli lubicie matchę, bardzo polecam.
Jak byłam mała, zawsze trzymałam się takiej myśli, że z wiekiem nagle coś się zmieni w moim życiu i wszystko będzie idealne. Albo że po prostu będzie dobrze, że będę szczęśliwa, że będę żyć swoim wymarzonym życiem. I fantastyczne jest to, że zrobiłam naprawdę wiele rzeczy, których kiedyś bardzo chciałam, ale na co dzień rzadko to doceniam, bo ciągle jest mi mało. Ciągle jestem głodna. Bycie głodnym to część mojej osobowości. Nie mówię o fizycznym głodzie, tylko o mentalnym. Nie potrafię poczuć się usatysfakcjonowana przez to, że stawiam sobie nierealistyczne <laughs> oczekiwania. Nie potrafię się najeść tymi rzeczami, które zdobyłam do tej pory. Nie czuję się wystarczająco dobra, chciałabym być lepsza, być inteligentniejsza, umieć matematykę, czytać więcej książek, mówić śmieszniejsze żarty, wyglądać lepiej, więcej robić, więcej pracować, uczyć się, pomagać innym. Po prostu raz czuć, że ogarniam, że wiem, gdzie idę. Czuć się wystarczająca. Po prostu staraj się bardziej. Co ty robisz? Jesteś beznadziejna. Jakby moja przyjaciółka tak o sobie powiedziała, to chyba bym jej przywaliła. Trudno jest być w miejscu, w którym ciągle jesteś krytykowany. Witam w mojej głowie. Ciągle mi się wydaje, że za mało robię. I to nawet nie jest tak, że odpoczywam. Ja po prostu ciągle przejmuję się tym, że za mało robię i przez to właśnie nie umiem się zabrać za robienie rzeczy, ale też nie umiem odpoczywać. Wiem, że to jest bez sensu. Jakaś forma sabotażu, prokrastynacja, odreagowywanie maturalnego stresu, lęk przed porażką. Czemu wykształciłam w sobie taki mechanizm? Najlepiej się czuję, kiedy mam zapełniony grafik maksymalnie, znaczy w teorii, bo tak naprawdę skuteczniej działam pod presją, ale na dłuższą metę po prostu się zajeżdżam i doprowadzam do wypalenia. Jesteśmy tak skupieni na biegnięciu do celu, na wyprzedzaniu innych i pozostawaniu w tyle za tymi, których nie umiemy dogonić, że zapominamy, że to w porządku po prostu być. Czasem możesz się zatrzymać, odpocząć, zjeść coś dobrego, pobyć sobie chwilę z tym, co czujesz.
Wszystko na oko.
Nie ma pośpiechu. Z doświadczenia wiem, że głębokiego poczucia szczęścia nie jest w stanie zapewnić nam to, jak produktywni jesteśmy.
Ja daję masło, bo chcę, żeby miała taki maślany smak.
Na jakimś poziomie jednak zauważyłam u siebie takie przekonanie, że powinnam dać z siebie więcej. Ale do tej pory nie zaprowadziło mnie to do niczego oprócz ciągłego skupiania się na swoich wadach i gorszego samopoczucia.
I sól, która jest bardzo ważna.
To, co daje mi szczęście, to chyba takie bycie obecnym. Jedzenie masła orzechowego, skupiając się faktycznie na tym, jak smakuje.
Wygląda to bardzo dobrze.
Udawanie baletnicy w swoim pokoju w środku nocy. Bycie połączonym z całym swoim ciałem podczas praktyki jogi. Przypadkowe uśmiechy i rozmowy z nieznajomymi. Śmianie się całą sobą.
Czucie ciepła, jakie daje słońce. Takie małe, oczywiste rzeczy, które jednak w danej chwili tak mnie pochłaniają, że nic innego nie istnieje. Spędzenie czasu z odpowiednimi osobami. To jest też duży temat, bo nie zawsze umiałam się odnaleźć wśród ludzi. Też jak każdy pewnie mam kilka nieciekawych wspomnień.
Nie wiem, o co chodzi, ale nie potrafię zrobić granoli i nie spalić jej przy brzegach. To mi nie przeszkodziło w zjedzeniu 1/3 od razu po wyciągnięciu z piekarnika.
Tyle razy czułam się sama. Myślałam, że nie nadaję się do relacji, ale jednak nie. Aktualnie jestem tak wdzięczna. Czuję się taką szczęściarą. No każdemu życzę takich wspaniałych ludzi wokół. To są tacy ludzie, którzy nie pozwalają ci wierzyć w to, że trudno się ciebie kocha. Każdy tego potrzebuje.
Strasznie się wciągnęłam w Bridgertonów. Pierwszy sezon obejrzałam w jeden dzień. Właśnie to jest mój problem. Dlatego nie oglądam tak często seriali, bo pochłaniam wszystko naraz. Znaczy, nie z wszystkim tak mam. Takich przyjaciół mogę nie oglądać tego miesiąc. A to, nie wiem dlaczego, ale tak mnie wciągnęło. Nie potrafię się oderwać. Moją ulubioną bohaterką jest Eloise. To jest dosłownie moja osobowość. Fajnie.
I tacy komfortowi ludzie, z którymi będziesz mógł dzielić się miłością, na przykład do jedzenia. Bo ja kocham jedzenie, serio. Nie wiem, jak to opisać, po prostu kocham proces jedzenia i przygotowywania go. <laughs> Jeśli masz podobnie, nie pozwól, żeby ktoś sprawił, że poczujesz się z tym źle. Nie znoszę, kiedy ktoś mówi, serio, tyle zjesz? Side eye. <laughs> Tak, mogę nawet więcej, jeśli zechcę. A co, zazdrościsz? Zastanawiałam się ostatnio, dlaczego nigdzie nie czuję się na miejscu. Nie umiem znaleźć swojego miejsca na ziemi i chyba nie chodzi o żadne konkretne miejsce, tylko mentalną przestrzeń w mojej głowie i to, co uważam sama o sobie. Muszę nauczyć się czuć komfortowo, jak w domu, sama w sobie.
Czy wy to widzicie? Nie wiem, co tu wziąć. Nie wiem, od czego zacząć. To jest za ładne. Nie chcę tego psuć.
Twoje ciało to twój dom. Twoja twarz to twój dom. Twoja cera, oczy, nogi, twój wzrost, uśmiech, twoje dziwne poczucie humoru, sposób wyrażania siebie, styl bycia, twoje zalety, twoje wady. To twój dom. Jakkolwiek dużej aprobaty nie dostałbyś z zewnątrz, to na nic ci się nie przyda, jeśli sam nie znajdziesz tego w sobie. Taką bezpieczną przestrzeń, przyzwolenie sobie na bycie nieidealnym, na popełnianie błędów, czucie się czasem gorzej. Nie zapominaj, kim jesteś i ile znaczysz dla ludzi. Tak, możesz myśleć, że nikogo to nie obchodzi lub że nie masz nikogo.
Zawsze masz osoby, którym na tobie zależy. Popełniłeś kilka błędów, ale możesz już iść dalej, wybaczyć sobie. Będzie lepiej, naprawdę. Ucisz ten głos w swojej głowie, który mówi, że jesteś za słaby. Zakwestionuj go, tak jak kwestionujesz każdy komplement, który słyszysz od kogoś na swój temat. You got this. Czy pojawiła się kiedyś w twojej głowie myśl, gdybym wyglądała w określony sposób, wszystko byłoby lepsze? Skończyłam szkołę, mam wakacje, pora wybrać swoją dalszą ścieżkę, a ja nie wiem, co chcę robić w życiu. I naprawdę nigdy nie czułam się bardziej zagubiona i w tym całym chaosie pojawia mi się bardzo wyraźnie pewna myśl. Wszystko byłoby łatwiejsze, gdybyś była chudsza. Niby jak? <laughs> To nie jest rozwiązanie. Byłam w tamtym miejscu i byłam bardzo nieszczęśliwa. Po prostu keep going. Gorsze dni są elementem naszego życia. Zaufaj procesowi. Może ciężko w to uwierzyć, ale da się nie być swoim największym wrogiem. Da się jeść, na co się ma ochotę, kiedy się ma ochotę. Da się nie krytykować każdego swojego ruchu. Twój wygląd to nie jest to, za co naprawdę doceniają cię ludzie. Lubię ją, bo jest szczupła. Lubię go, bo ma idealną cerę. Przyjaźnię się z tą osobą, bo jej uda nigdy się ze sobą nie stykają. Dobra, będę brutalnie szczera.
Trochę fail.
Są ważniejsze rzeczy w życiu. Moim celem życiowym na pewno nie jest to, żeby wyglądać w określony sposób, bo wygląd to nie jest dla mnie największa wartość. Ważniejsze jest dla mnie to, jaka jestem dla siebie i innych, czy robię to, co lubię, czy się spełniam. Ważniejsze jest, że zbieram doświadczenia, jestem otwarta na spontaniczne wydarzenia. Życie to jest o wiele więcej niż wygląd. O wiele więcej niż opinia innych. Przytyłam. Myślałam, że to zmieni wszystko na gorsze, a nigdy nie czułam, że moje życie jest tak pełne jak teraz. Mam więcej siły, umiem spać, to mi się najbardziej podoba. Nie boję się spotkań towarzyskich, mam więcej czasu i przestrzeni w głowie. Nie uzależniam swojego samopoczucia od tego, jak wyglądam. Jestem pewniejsza siebie. Moje ciało się zmienia, tak samo jak poglądy, myśli, uczę się nowych rzeczy.
To jest najlepsze, co upiekłam w ciągu ostatnich kilku miesięcy.
Niektóre ubrania już na mnie nie pasują, niektóre znajomości już do mnie nie pasują. Zmieniam się i jestem z tym okej. Gdybym chciała zatrzymać zmiany, zatrzymałabym też rozwój. Tak naprawdę bardzo się cieszę z bycia sobą i z całej drogi, którą przeszłam. Skupianie się na jedzeniu to był tylko mechanizm obronny, który dawał mi marne, bo fałszywe, poczucie kontroli nad swoim życiem. Że mam plan i coś osiągam, takie poczucie sensu. Nie musiałam konfrontować się z rzeczywistością, z tym, że czuję się nie najlepiej, z ogólnym poczuciem zagubienia. I prawda, której nikt nie chce usłyszeć, jest taka, że czasem za tym tęsknię. Za tym poczuciem, nawet złudnym, że mam kontrolę.
Tak naprawdę dopiero ostatni mi wyszedł dobrze. Myślę, że to jest kwestia niskiego ognia.
Ale im bardziej próbujesz coś kontrolować, tym bardziej to zaczyna kontrolować ciebie. Chciałam kontroli, ale absolutnie nie umiałam się kontrolować przy jedzeniu. Bałam się być tam, gdzie jest jedzenie, bo bałam się, że wszystko zjem. I czasem faktycznie tak było. Mimo że nie byłam głodna fizycznie, nie umiałam przestać, nie chciałam przestać. Zdarzało się, że wszystko mnie bolało, ale dalej jadłam. Błędne koło. Mimo że w pewnym momencie zaburzenia odżywiania były mocno gloryfikowane w popkulturze, nie ma w tym nic ładnego. Serio. To jest bardzo brzydkie i bardzo wstydliwe. Tak naprawdę pod spodem kryje się mała dziewczynka, którą trochę to przerosło. Nie chciała, żeby tak wyszło.
Nie jadłam gofrów od bardzo dawna. Gofry to jest taki mój smak z dzieciństwa, edycja lato. Bardzo mi się kojarzą z wakacjami. Co roku jeździłam z moimi rodzicami i rodzeństwem z przyczepą kempingową nad morze. Za nic bym tego nie oddała. Za żadne hotele, za żadne wygody. To jest po prostu moje na zawsze. Cieszę się, że jem gofry.
Working on the weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Nigga, someone hit your block up. Did what I did. Never turn my
Trudno mi nie krytykować siebie za wszystkie negatywne ścieżki, jakie wybrałam na przestrzeni swojego życia. Że myślałam, że próby bycia idealną, nawet kosztem własnego zdrowia, poprawią jakość mojego życia. Ale wewnętrzny krytyk chyba mi tu nie pomoże. Empatia jest chyba lepszym wyborem, bo szczerze, jedyne, o co mi kiedykolwiek chodziło, to żeby być zaakceptowaną. I próbowałam na różne sposoby, poprzez stawianie potrzeb innych ponad własne, people pleasing, udawanie kogoś innego. Ale nie widziałam tego, że potrzebuję akceptacji od tak naprawdę tylko jednej osoby. Od siebie samej. Odnalezienie życzliwości do samego siebie, samoakceptacji. To droga, która nie wiem nawet, czy kiedykolwiek się kończy, ale wydaje mi się, że warto do niej i tak stawać. Każdego dnia pracować nad sobą, bo masz wytrzymać w swojej głowie do końca życia. I nie musisz przepraszać za to, że gorzej się czujesz. Rozwój to zazwyczaj nie jest równomierny wzrost, tylko wykorzystywanie swoich aktualnych zasobów. Czasem jest to siłownia, praca, produktywność, ale czasem odpoczynek, jedzenie lodów, rozmowa z przyjaciółką i długi sen. Nie musisz czuć się źle z tym, że wybierasz siebie, bo zasługujesz na to, żeby ktoś cię wybrał, żeby ktoś o ciebie zawalczył. Walcz o siebie, bo świat cię potrzebuje.
Spróbuj docenić siebie. Serio. Zauważ, ile masz w sobie ciepła, jak bardzo zależy ci na innych. Ja na przykład zostałam memem wśród moich znajomych, bo często na jakichś imprezach przyjmuję niespecjalnie rolę pseudopsychologa, takiego słuchacza, któremu zwierzają się inni, mówią o swoich problemach, a ja je analizuję. <laughs> I mówią mi, że to jest mój problem, że analizuję problemy każdej osoby, którą bliżej znam. Możliwe. Mam w sobie ratownika. I prawdopodobnie chcę zbawić świat. Szczerze, nigdy nie widziałam w sobie jakiejś dobrej osoby. Zaradną, owszem, kreatywną, owszem.
Mam jakąś cebulkę tutaj na górze.
Ale dobra to dla mnie taki przymiotnik, do którego nigdy nie dorastałam. I z wiekiem coraz bardziej rozumiem, że zawsze miałam dobre intencje, że chcę być dla innych komfortową przestrzenią, że potrafię dać bardzo dużo bezinteresownej miłości innym ludziom. Im jestem starsza, tym więcej dobra umiem zauważyć w samej sobie. I to jest dla mnie duży progres. Teraz patrzę na jedzenie i zastanawiam się, czy w końcu przestanę widzieć ciągle te numery. Liczby mnie prześladują. <laughs> Rozszerzona matma w liceum to był koszmar. Włożyłam bardzo dużo pracy w to, gdzie teraz się znajduję. Jest naprawdę dobrze, jest coraz lepiej. Nadal miewam pewne niepokojące myśli, na przykład schudnij. <laughs> Ale myśl to tylko myśl. Myślę o wielu rzeczach. Nie muszę się bać swoich myśli. Sama wybieram, którym poświęcam uwagę, którego demona karmię w swojej głowie. Wiem, że nie wrócę do swoich starych schematów, bo się zmieniłam, bo wiem, że nie warto. Nie mogę tego sobie robić. Jakby nie patrzeć, życie jest naprawdę ciekawe, zaskakujące i jest jeszcze tyle do przeżycia, masz jeszcze tyle ludzi do poznania, tyle miejsc do zobaczenia, do przesłuchania, tyle piosenek, które poruszą twoje serce, tyle żartów do usłyszenia, przy których popłaczesz się ze śmiechu, tyle książek do przeczytania. Nie wiem, czy ostatnio to usłyszałeś, ale zasługujesz na dobre rzeczy, ludzi, którzy będą cię wspierać. Zasługujesz na zdrowie, szczęście, na cieszenie się pysznym ciastem o smaku matchy. Nie jesteś gorszy od innych, nie jesteś zepsuty, nawet jak tak czujesz. Zasługujesz na to, żeby dobrze siebie traktować. Zasługujesz na miłość i akceptację, ale nie dlatego, że coś robisz, tylko dlatego, że po prostu jesteś. I nie mówię tego, żeby było ci miło. Mówię to, bo taka jest prawda.
Od kilku dni powtarzam sobie, ogarnę dzisiaj temat studiów, rekrutacji. I ciągle to odkładam. W ogóle nie mam ochoty tego robić, to mnie tak przytłacza. Wolałabym, żeby ktoś za mnie to zrobił. Chcę iść na studia, ale nie chcę się rekrutować. Nie wiem. Prawdopodobnie nie mam prawdziwych problemów. Nie wiem w ogóle, jak to się robi. Co oni ode mnie chcą?
Zawsze jak mam jakąś taką rzecz, której nie chcę robić, która mnie tak przytłacza, to i tak ją robię. <laughs> Nikt za mnie tego nie zrobi. Chociażbym chciała. Ale bardzo często wtedy prokrastynuję i odkładam to na sam koniec. Ale to w ogóle nie działa, bo jeszcze bardziej mnie to stresuje, bo mogłabym mieć to ogarnięte, a jak to zostawię na później, to nawet nie wiem, czy zdążę w terminie. Bycie dorosłym mnie tak przeraża. Nie potrafię. Ja nie mam pojęcia, jak się rekrutować na studia. Czemu nam tego nie powiedzieli? Dramatyzuję prawdopodobnie. Najgorsze jest to, że ja tak jestem niepewna tego, co wybieram. Chce mi się płakać.
Wiem, że się starasz, wiem, że bywa ciężko, ale powinieneś być dumny z tego, kim jesteś i gdzie jesteś. Za tobą długa droga, przed tobą jeszcze dłuższa prawdopodobnie, ale krok po kroku idziemy naprzód. Sorry, ale moja mina, kiedy kroję warzywa, to wygląda, jakbym kroiła swojego największego wroga. Tak skończysz, jak złamiesz mi serce. Teraz mam wyrzuty sumienia, że go pokroiłam, ale trudno, stało się. To może być trochę kontrowersyjny przepis, ale <laughs> jak byłam w Paryżu, to jadłam pyszną zupę cebulową. Stwierdziłam, że zrobię taki makaron inspirowany właśnie tą zupą.
Nice. Na szczęście złapałam.
Nie jestem fanką jakichś zamienników, słodyczy czy coś takiego, ale to było naprawdę dobre. To było naprawdę dobre. Jeszcze te daktylowe kawałki ciągnące się, jeszcze to masło orzechowe, lekki, słony posmak.
Konsystencja jest o wiele lepsza, niż się mogłam spodziewać.
Idealne, serio. <laughs> Ciekawa forma jedzenia serka wiejskiego. I tyle. Odblokowałam trochę nową obsesję. Z tego miejsca bardzo dziękuję za oglądanie. Ja mam nadzieję, że widzimy się, słyszymy w kolejnym filmie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. A i wpadajcie na Insta.